Hej ty, tak ty, do ciebie mówię. Chcesz może legendarną i potężną broń? Może dwie? Albo może trzydzieści sześć? E. Hej, witajcie ludzie, cześć, ja jestem Nexos, to jest kolejny odcinek i dziś przedstawię wam kolejną nowość, jeżeli chodzi o dodatek Legion. Jest to dość duża i ważna zmiana, chodzi o bronie artefaktowe. Ogólny zarys tej nowości pojawił się w filmie z ogólnymi nowościami dodatku, dlatego też polecam zerknąć na ten film, jest na ekranie oraz w opisie. Co do tego dość zaskakującego rozwiązania mam pewne wątpliwości, nie zrozumcie mnie źle, podoba mi się pomysł, lecz jeśli realizacja tego elementu gry będzie słaba, to będziemy mieli problem z całą ekspansją. Zaraz wszystko wytłumaczę. Z punktu widzenia historii bronie artefaktowe to najpotężniejsze bronie, jakie powstały i trafią w nasze ręce. Mówimy tu o broniach typu Ashbringer czy miecze przekute z fragmentów Ostrza Mrozu. Brzmi ciekawie, co? Otóż by stawić czoła największej inwazji demonów w historii, będziemy musieli zostać wyekwipowani w najlepszą możliwą broń. Niektórzy są jednak oburzeni tym, że właśnie te bronie trafią do nas, że tak nie powinno być. Osobiście nie mam z tym problemu, zagrożenie jest ogromne, więc chyba nie będziemy walczyć, wiecie, na patyki. Zresztą dokonaliśmy tak wiele rzeczy, że sami staliśmy się swojego rodzaju bohaterami. Starzy bogowie, Illidan, Król Lich, koniec świata, poradziliśmy sobie ze wszystkim. E, więc to czyni nas, z nas takich trochę kozaków. W takim razie jak będzie wyglądało to wszystko w grze? Otóż każda specjalizacja w grze otrzyma swoją unikalną broń, więc nie będzie to zwykły reskin, tylko całkiem inna broń ze swoją unikalną historią. Do zdobycia będzie trzydzieści sześć broni, po jednej dla każdej specjalizacji. Na przykład Hunter, mając trzy specjalizacje, dostanie trzy bronie dostosowane do poszczególnych specjalizacji i tak dalej. Na przykład Warrior, Arms dostanie dwuręczną broń, Protection Warrior dostanie tar- tarczę i miecz, no i tak dalej, i tak dalej. Artefakty zdobędziemy dość szybko wchodząc na nowy dodatek, mówimy tu o około godzinie czasu gry. Jakie zdobędziemy? No, każdy z nich ma mieć swój quest, który roześle nas po całym świecie w poszukiwaniu samej broni, albo jej części, a następnie przekucia, dlatego warto będzie zainteresować się innymi specjalizacjami, jeśli właśnie nimi nie gracie. Wcześniej wspomniałem coś o Ashbringerze. Tak, to będzie broń dla was, Retri Paladynów. Jednak tu pojawia się pewien konflikt. Aktualnie broń dzierżona jest przez Tiriona Fordringa i nie wiemy, jak oręż trafi do nas. Może zostanie on nam oddany, wiecie, powierzony w lepsze ręce, a może niektórzy z tych bohaterów zginą. Mamy w końcu do czynienia z nieskończoną armią demonów, ktoś musiał zginąć, nie? Zwłaszcza iż Blizzard powiedział, że mamy być zaskoczeni wprowadzeniem do nowego dodatku, więc kto wie, w sumie to jest taka tylko moja dzika spekulacja. Zdobyliśmy broń, co dalej? Od tego momentu zaczynamy ją rozwijać, robiąc questy, instancje, rajdy czy P V P. Za każdą z tych aktywności przyznawane będą nam punkty, które następnie wykorzystamy do rozwoju. Każda broń będzie miała swoje drzewko talentów, które ma drastycznie zmieniać gameplay naszej klasy.
Niektóre talenty zwiększą obrażenia, inne zmienią kompletnie działanie czaru i tak dalej. Rozwijać ją będziemy przez cały dodatek już od samego początku levelowania. Ponoć odblokowanie wszystkiego ma zająć nam sporo czasu, ale w końcu uda nam się odblokować wszystko. Co ze statystykami? To zostało rozwiązane w następujący sposób. Nasz artefakt będzie miał daną liczbę wolnych miejsc na relikty, nie mylić z klejnotami z Jewel Craftingu. Te relikty będziemy dostawać z questów, instancji, rajdów czy właśnie P V P i będą one posiadały różne parametry, na przykład plus pięćdziesiąt agility, plus pięćdziesiąt staminy i powiedzmy do, do, do tego plus dwieście obrażeń. W ten sposób będziemy w stanie stworzyć wedle swojego własnego upodobania broń. Raz poleci nam może lepszy relikt z potrzebnymi statystykami, innym razem może polecieć coś słabego, no ale w ten sposób będziemy mniej więcej dodawać i rozwijać naszą broń pod względem statystyk. Więc można powiedzieć, że dostajemy podstawkę, na której budujemy swój oręż ze własnymi statystykami i talentami dostosowanymi pod nas. Co będzie jednak w momencie, gdy zmienimy specjalizację, na przykład z Arms Warriora, który ma dwuręczną broń, na Protection, który posługuje się tarczą i mieczem. Mamy ponoć mieć system, który umożliwi nam podłapanie rozwoju broni na naszej postaci z inną specjalizacją. Nie dotyczy to innych postaci, więc nie będzie catch-up mechanizmu w przypadku altów. Natomiast czy broń z poprzedniej specjalizacji nam zniknie, tego nie wiem. Takich informacji nam jeszcze nie udzielono, pewnie jakoś to wymyślą. No dobra, jeśli każdy dostaje ten artefakt szybko, to oznacza, że wszyscy będą biegali z tymi samymi brońmi. Teoretycznie tak, jednak nasz artefakt będzie można kustomizować. Na początku oczywiście dostaniemy podstawową wersję, z czasem dostaniemy może ulepszoną wersję, no i później będziemy mogli odblokować nawet jakieś przeróżne, fajne wyglądy broni, które są po prostu niesamowite. Ponadto będzie można również zmieniać kolor broni, dlatego w pewien sposób będą one się różnić od siebie. Jeśli jednak ktoś chce kompletnie odciąć się od wyglądu artefaktów, będzie mógł to zrobić za pomocą transmogryfikacji. To działa tylko w jedną stronę, dlatego nie można zamienić innych przedmiotów w wygląd artefaktu. Fajne jest to, że niektóre wyglądy będą musiały zostać odblokowane przez robienie różnych czynności, nie wiem, P V P, questy, achievementy i tego typu sprawy, dlatego będzie co robić. Teraz troszkę kontrowersyjna decyzja. W dodatku Legion nie będzie innych broni. Nie będą one leciały z questów, instancji czy rajdów, zamiast nich pojawią się właśnie wcześniej wymieniane relikty. Artefakt to jedyna broń, którą będziemy posługiwać się przez całą ekspansję. Tak jak wcześniej wspomniałem, może załamać to cały dodatek, jeśli zostanie źle to przemyślane i zaimplementowane. Pamiętajmy, że będziemy artefaktów używać przez cały dodatek, dlatego jeśli będzie to słabe, no to pojawi się podobna sytuacja jak z garnizonami, garrizonami. Te zostały źle przemyślane i zrealizowane, w takim stanie ciągnęły się przez cały dodatek, tym samym rujnując dla wielu graczy całą rozgrywkę. Nie zrozumcie mnie źle, podoba mi się to wszystko, jednak mam obawy i trzymam kciuki, że Blizzard wie, co robi.
Tak poza tym moja ocena pojawi się dopiero po przetestowaniu tego wszystkiego w akcji. Wstępne wrażenia są pozytywne, bardzo podoba mi się, że każdego dnia robiąc różne rzeczy będziemy po prostu posuwać rozwój naszej broni. Fajne będzie również zdobywanie reliktów, by wzmacniać naszą broń ze statystykami, które nas interesują. Ogólnie jest ok. Ale to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Mam nadzieję, że wyjaśniłem Wam co nieco na temat właśnie tych artefaktów. Jeśli pojawi się więcej informacji na ich temat, no to zrobię kolejny film. Jeżeli macie jakieś pytania, koniecznie zadajcie mi je w komentarzach, postaram na nie odpowiedzieć, postaram się na nie odpowiedzieć. Jakieś, wiecie, jeżeli nie wiecie, jak coś działa, jak będzie to wyglądać, no to piszcie w komentarzach, ja Wam bardzo chętnie odpowiem. A tymczasem subskrybujcie kanał, jeżeli chcielibyście e, dowiedzieć się więcej o dodatku Legion. Więcej filmów pojawi się już niedługo, oceniajcie te filmy i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!